Witajcie w Lore by Daylight. Dziś opowiem wam o potworze, który de facto nigdy nim nie chciał zostać. O człowieku, który nie rozumiał świata. Jednocześnie o dziecku, które nauczyło się zabijać, ponieważ nie znało nic innego. To historia Leatherface'a, albo jak nazywała go jego rodzina, Bubba. W głębi Teksasu, na starej farmie, pośród upału, much i ciszy, żyła rodzina, ale nie taka zwyczajna. To byli kanibale, rzeźnicy, mistrzowie ukrywania się w cieniu. I był też Bubba, najmłodszy, najcichszy, ten, który nigdy nie zadawał pytań, bo wiedział, że wystarczy słuchać. Nie był zły, był złamany. Zbyt silny, aby być delikatnym, zbyt posłuszny, aby się zbuntować oraz zbyt samotny, by zrozumieć, co jest dobre. Jego życie to były maski. Maski z twarzy ludzi, których znał, bo własnej twarzy nigdy nie miał. Pewnego dnia na farmę Sawyerów trafiła grupa młodych ludzi. Podróżowali przez Teksas. Sally, jej brat Frank, Pam, Jerry i Kirk. Zatrzymali się, by odwiedzić dawny dom rodziny Sally. Ale kiedy zabrakło im paliwa, Kirk i Pam ruszyli poszukać pomocy. Zobaczyli obcy dom. Nie wiedzieli, że należał do rodziny Sawyerów. Kirk zapukał, ale nikt nie odpowiadał. Dlatego wszedł do środka. I wtedy trzask. Leatherface wyskoczył zza drzwi i uderzył młotem. Raz, potem drugi. Kirk padł na ziemię bez życia. To nie była nienawiść. To był odruch, strach. Ponieważ Bubba nie chciał zawieść swojej rodziny. Po kolei znikali następni Pam, Jerry, Franklin. Została tylko Sally. Udało jej się uciec. Wybiegła na drogę, zatrzymała ciężarówkę, a kierowca jej pomógł. Wjechał prosto w brata Bubby. Leatherface został ogłuszony. Został sam, spanikowany. Na pustej drodze, w czerwonym świetle zachodu, Bubba zaczął tańczyć z piłą w ręku, w szale i rozpaczy. I właśnie wtedy mgła przyszła po niego. Zimna, obca, ale w pewnym sensie znajoma. Byt zawołał go bez słów i Bubba odpowiedział.
Leatherface trafił do mgły, do świata bytu, tam gdzie znów czuł się potrzebny. Nie zadawał pytań, po prostu zabijał, tak jak go nauczono. W Dead by Daylight znany jest pod pseudonimem Canibal. Jest uzbrojony w młot oraz piłę, a jego mocą jest szał piły łańcuchowej. Gdy się rozpędzi, potrafi powalić kilku ocalałych naraz. Jest to po prostu masakra. Ale tylko wtedy, gdy kontroluje szał. Jego trzema unikalnymi perkami jest Barbecue and Chili, czyli gdy powiesimy ocalałego, aury innych w odległości 40 metrów od nas są widoczne przez 5 sekund. Drugim perkiem jest Knockout. Kiedy ocalały oddali się na więcej niż 6 metrów od palety w ciągu 6 sekund od jej zrzucenia, Knockout zostaje aktywowany. Ocalały otrzymuje status Hindered, spowolnienie o 5%. Na dokładnie 5 sekund. Trzeci perk to Franklin Demise. Uderzenie podstawowym atakiem powoduje, że ocalały upuszcza trzymany przedmiot. Przedmiot ten traci swoje ładunki, a jego aura jest widoczna w promieniu 32 metrów, a kolor wskazuje stopień zużycia, od białego do czerwonego. Jego prędkość biegu to 4,6 metra na sekundę. Jego prędkość szarży to 5,35, a jego terror radius to 32 metry. We wcześniejszych wersjach Dead by Daylight Leatherface mógł zdobywać maski z twarzy konkretnych ocalałych, takich jak Meg, Dwight, Claudette czy też Jake. Było to możliwe po zabiciu danej postaci określoną liczbę razy. Każda maska była wizualnym trofeum, ale też symboliczną rolą, odzwierciedlającą fakt, że Bubba nie miał własnej tożsamości. Z czasem jednak maski zostały usunięte z gry przez deweloperów z powodu ich nadużywania. Niektórzy gracze wykorzystywali je do toksycznych zachowań wobec innych ras. Leatherface to nie potwór. To dziecko w ciele dorosłego. Skrzywdzone, bardzo posłuszny i bardzo samotny. Nigdy nie nauczył się mówić. Nie zrozumiał świata oraz nigdy nie miał wyboru. Bubba nie wie ani gdzie jest, ani dlaczego zabija. Wie tylko jedno, że jeżeli zawiedzie, znowu zostanie sam. Więc trzyma się piły, trzyma się rozkazów, trzyma się roli. Jeśli kiedyś usłyszysz piłę, zatrzymaj się, nie uciekaj, nie krzycz, bo może to nie potwór, może to ktoś, kto nie zna innego życia, kto robi to, czego go nauczono i nie potrafi inaczej.
To był kolejny odcinek Lore by Daylight. Zostaw suba, jeśli chcesz więcej opowieści z mgły. Pamiętaj, nie każdy potwór chce krzywdzić. Niektóre chcą tylko, żeby ktoś im powiedział.
Zrobiłeś dobrze, Bubba.